Tradycyjna Krav Maga powstała przed wojną. Wtedy dojrzałem mniej więcej, jakie są różnice między nimi. Złamał rękę, uderzając barmana w, w Las Vegas. Zabieramy kij, uderzamy.
Nie chcę się bić.
Wylądowanie w parterze to jest najgorsze miejsce, w którym chcielibyśmy się znaleźć podczas ataku.
Dzisiaj dzień dobry dla wszystkich i witamy tutaj Darka, który prowadzi zajęcia z Combat Krav Magi.
Dzień dobry.
I pierwsze moje pytanie to jest właśnie, czym się różni Combat Krav Maga od tej zwykłej Krav Magi, co teraz większość ludzi ćwiczy?
Dobra, to y, może sprostować, to jest Commando Krav Maga.
Commando Krav Maga.
Commando Krav Maga, tak. <laughs> Pierwsza różnica to, że jesteśmy młodsi. <laughs> To znaczy, że tak naprawdę tradycyjna Krav Maga powstała przed wojną, a Commando Krav Maga powstała na początku lat siedemdziesiątych, zaraz po wojnie Jom Kippur, kiedy twórca Moni Isaac został poproszony o poprawienie i stworzenie bardziej realistycznego systemu walki w armii izraelskiej.
Czy to było bardziej szło na, na armię, na, na wojska niż na rynek cywilny?
Na pocz- tak to się zaczęło. Potem y, twórca systemu Moni Isaac po służbie wojskowej przeprowadził się z Izraela do Kanady. Tam stworzył specjalny instytut, jakby zajmujący się przetrwaniem w sytuacjach stresowych, kryzysowych, takich na ulicy. No i doskonalał techniki Commando Krav Maga i tak naprawdę dopiero w dwa tysiące czwartym roku te wszystkie systemy, one oczywiście były wdrażane w wojsku, w policji, w jednostkach specjalnych i dopiero w dwa tysiące czwartym roku zostało to udostępnione na rynek cywilny, przedstawione w ogóle cywilom i to był jakby taki pierwszy krok w dwa tysiące czwartym roku, że Commando Krav Maga została pokazana na rynku. Ale wracając do twojego pytania, czy, jakie są różnice? To już tak dosyć na poważnie. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o aspekt techniczny na przykład, to na pewno w Commando Krav Madze nie stosujemy uderzeń pięścią. Dlaczego? Dlatego, że tutaj są takie dwie anegdoty. Jedna to <laughs> będąc w szpitalu spotkałem instruktora, le- leżałem z nim na jednej sali w szpitalu wojskowym. Mistrz Polski w kickboxingu usłyszał, że jestem instruktorem Commando Krav Maga. Zapytał się, jaka jest różnica? Taka jedna z takich podstawowych różnic to jest właśnie, że nie uderzamy pięściami. On mówi, jak to? A mówię, powiedz mi, jak długo uczysz człowieka prawidłowo yy, zaciskać pięść? A on mówi, no to tak półtora roku, dwa lata, mniej więcej, może dłużej. A on mówi, popatrz, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, bo ja byłem kickbokserem wcześniej, a właśnie widzisz, i to właśnie o to chodzi, bo tu, tutaj jest jakby, to już nie anegdota, tylko fakt. Jeżeli chodzi o Mike'a Tysona, on sobie złamał rękę, uderzając barmana w, w Las Vegas, bo nie miał rękawic i, i, i chodzi o to, jeżeli na przykład kobieta broni cię akurat, czy mężczyzna uderzy kogoś, złamie sobie ręce, to No trudno mówić potem o realnej obronie, jeżeli będzie miał połamane ręce.
Bo nie miał rękawicy zabezpieczenia.
Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi też o technikę, to na przykład różnica jest taka, że w Commando Krav Madze nie kopiemy, unikamy kopnięć. Dlatego, że atak zazwyczaj jest bardzo dynamiczny, jest, jest dużo energii i też, tak jak wcześniej z układaniem dłoni, pięści, żeby prawidłowo kopać w ruchu, przemieszczać się, to też trzeba bardzo dużo czasu poświęcić na to, a nie uczymy studentów z tego względu, żeby nie tracili równowagi, nie lądowali na ziemi, bo, bo wylądowanie w parterze to jest najgorsze miejsce, w którym chcielibyśmy się znaleźć podczas ataku i w samoobronie. Także dlatego, że tak powiem, unikamy, jest może dwie czy trzy techniki, ale to są w kontakcie takim naprawdę bardzo bliskim. Generalnie unikamy w Commando Krav Maga kopnięć.
Czyli tutaj chodzi o to zachowanie równowagi w czasie takiego bardzo silnego zwarcia i naporu przeciwnika.
Tak, bo tak, tak, na, na polu, dlatego że wszystko, co się dzieje, no jest bardzo dynamiczne. Oczywiście jak się uczymy technik, to, to robimy to od podstaw, czyli statycznie, ale potem wszystkie te techniki, że tak powiem, właśnie wykonujemy w ruchu cały czas. Przyspieszamy ten ruch, oczywiście nie możemy robić tego na sto procent, ale przyspieszamy ten ruch, żeby, bo one wtedy zaczynają działać, dlatego że są oparte też na biomechanice ludzkiego ciała. Jeżeli my się nie przemieszczamy, nie ruszamy, to te techniki generalnie nie zadziałają, jeżeli są statycznie wykonywane. No i tak patrząc z tej strony etycznej, to czego nie robimy w Commando Krav Madze, to na przykład nie negujemy innych systemów. Jeżeli te systemy sobie coś tam robią, ludzie je trenują, to bardzo dobrze, fajnie, że ktoś coś robi w ogóle, bo lepiej coś umieć niż nic, ale po prostu wszystkie nasze techniki są jakby testowane i ulepszane, co jest fajne właśnie też w systemie, że cały czas są wprowadzane innowacje, że to nie są techniki gdzieś tam sprzed dwudziestu lat czy trzydziestu lat, jak w niektórych systemach są utrwalane, tylko za każdym razem twórca systemu, że tak powiem, cały czas jest na bieżąco, tam są tysiące filmików z różnych ataków nożem, pistoletem, na ulicy, walki ulicznej i po prostu cały czas te techniki są poprawiane, a widzę to, bo będąc generalnie co roku, bo, bo mam taki obowiązek jechać na, gdzieś na obóz, na taki czterodniowy, sześciodniowy obóz, po prostu widać, że cały czas coś tam, mimo że znamy te techniki, to zawsze coś jest wprowadzane do tych technik, żeby je usprawnić, żeby były jeszcze prostsze, jeszcze bardziej skuteczne. I generalnie to są takie podstawowe różnice między Krav Magą a Commando Krav Magą.
I z tego wychodzi już następne pytanie, że podczas swojej służby na pewno spotkałeś się z różnymi systemami, tymi bojowymi dla wojska, pewnie dla, i dla policji i tak dalej. Jak oceniasz właśnie to?
No z perspektywy czasu, no bo to, to, to jest kupę lat i no na początku, jeżeli jak zacząłem w to wchodzić, zacząłem trenować, bo nie ukrywam, że byłem instruktorem technik interwencji, samoobrony w policji, no wydawało mi się, że to wszystko było też podparte tym, że trenowałem judo. Wydawało mi się, że to jest, że tak powiem, dobra droga, taka skuteczna.
I właśnie zauważyłem, że ta Krav Maga też opiera się na judo.
Dla, tak?
Pierwsze robicie tutaj pady, jak przychodzi ktoś nowy, uczy się pad bezpiecznego upadania.
To jest jakby tak podstawa, dlatego że, że twórca Moni Isaac był wielokrotnym mistrzem judo i jiu-jitsu w Izraelu i dlatego, że tak powiem, to są takie podstawy, żeby no, chcąc przetrwać na ulicy, chociaż nie chcemy się znaleźć na, na, na ziemi, no musimy umieć upadać, żeby szybko, że tak powiem, reagować. I dalej rozwijając ten temat, idąc właśnie w różne systemy, tak jak mówiłem na początku, pod koniec lat dziewięćdziesiątych do Polski przyjechali ludzie, którzy przywieźli właśnie Krav Magę. No i zobaczyliśmy, że jest potężna różnica między standardową samoobroną, gdzie tam jest atak zatrzymany, coś tam się robi, owija się koło na przykład noża, jakieś takie rzeczy. Może dużo wcześniej to było dobre, ale sztuki walki się też rozwijają, ludzie trenują, ludzie się uczą i widzieliśmy, że ta Krav Maga no ma sens, bo po prostu jest realna.
Dawała taką przewagę, nie?
Tak, dawała przewagę, to było coś takiego mm, niespotykanego, yy, zaskoczenie, że standardowo no, ludzie nie, nie spodziewali się, że coś takiego może być, że można komuś palce do oczu włożyć, że można kogoś ugryźć w krtań, nie wiem, odgryźć nos, no zdarzały się takie sytuacje na ulicy, <laughs> sam wiesz, ale, ale generalnie no, ludzie nie stosowali tego. Ja pamiętam jeszcze, kiedy ten system wszedł do, na polski rynek, to on był tylko skierowany do służb mundurowych. To nikt o nim nie wiedział. On, mogę powiedzieć, że był tajny.
Tajny. A który to był rok tak mniej więcej?
To był osiemdziesiąty, dziewięćdziesiąty ósmy, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. To pamiętam, wtedy poznałem właśnie dwóch takich głównych uczniów twórcy Krav Magi. To był y, pan Janilow i Dujeb z Francji, Janilow z Izraela. I oni właśnie tutaj wdrażali kiedyś, i oni wdrażali te systemy tutaj. Później się pojawił pan Adamczyk, oni mieli Instytut Krav Maga Polska, bodajże to się tak nazywało. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, rozeszły się nasze drogi, bo oni chcieli wdrożyć ten system w służbach mundurowych, zrobić z nas instruktorów. Potem, tak jak mówię, no służba, wyjazd na misję, jakoś te nasze drogi się rozeszły. Po latach, mówię, trenując judo, jeszcze gdzieś tam właśnie zobacz kolega, tak jak mówiłem, zobaczył, że jest taki system jak Commando Krav Maga, całkiem dosyć to ciekawe było. No i tak się zaczęła ta przygoda, nie? Przywiózł pierwsze techniki, ja potem pojechałem na kurs, zobaczyłem, że to ma sens. Co też było zastanawiające, jak zacząłem Krav Magę trenować, mówiono nam, że te wszystkie techniki są super łatwe i tak dalej, ale generalnie czym dalej szliśmy w las, jak to mówią, więcej drzew i było coraz trudniej.
Gorzej.
Znaczy, no nie, nie było to jakieś mega wykwintne, ale trzeba było na przykład się zastanawiać, w której ręce ma atakujący nóż albo jakieś narzędzie, z której strony jest atak, wtedy była odpowiednia obrona. A trenując Commando Krav Maga okazało się, że ja mogę na przykład być tylko praworęcznym i trenując na prawą stronę mogę się bronić przed atakami lewo- i praworęcznej osoby. Także i tu już mnie zastanowiło, że o, coś jest na rzeczy, jest coś takiego, że ten system jest trochę inny.
Że po prostu ma sens. No i, że tak powiem, spodobało mi się to, a że lubię, że tak powiem, dokończać sprawy. Jeszcze nie skończyłem, więc jakby to jest początek drogi, bo tak jak tu mówimy, my się zawsze uczymy. To nie jest tak, że ktoś ma ósmy level i, i że tak powiem, wie wszystko, tylko my się cały czas uczymy. Od pierwszego do ósmego to są levele zaawansowania. Każdy level ma ileś tam technik, jeżeli chodzi o obronę przed nożem, przed uderzeniem, przed duszeniem, w parterze, pistolet, nóż. Te techniki się jak gdyby powtarzają. One działają wszystkie na tych samych zasadach. Zmienia się tylko sytuacja, że na przykład jest w innym miejscu pistolet, yy, trudniejsza sytuacja do rozwiązania, ale zasady są zawsze te same. Tak jak na przykład, że dystans jest naszym przyjacielem z nożem, to jeżeli ktoś nam grozi bronią, to dystans jest naszym wrogiem wtedy. Mamy narzędzia i możemy rozwiązywać, tak powiem, problemy, które się pojawiają. I tak naprawdę cała esencja stricte techniczna to jest od pierwszego do czwartego levelu, a potem od piątego levelu to jest jakby koncepcja, czyli to, co masz, już mając ten zasób wiedzy, zasób technik, rozwiązujesz sytuacje, które się mogą pojawić. I aż do ósmego levelu. Szósty level, no to są jeszcze jakby techniki. Siódmy to jest taki dosyć ciekawy level, nazywa się Fear and Pain, czyli strach i ból.
Aha.
I tam się uczysz, jak sobie z tym radzić. No a ostatni to jest taki dosyć długi trening, to jest sześć dni normalnie treningu po dwanaście godzin. I na samym końcu, żeby zdać ten ósmy level, przechodzisz taki test na pustyni. On trwa siedemdziesiąt sześć godzin, bez jedzenia, bez spania przede wszystkim. I tam jest cały czas fizyczny trening, walka, musisz się odnaleźć w tym wszystkim. No jak y, warto spróbować, dotrwać, bo poznaje człowiek siebie, jak to wygląda.
I powiedz, przeszłeś właśnie do tego ostatniego levelu.
Tak.
Jesteś jedynym tutaj na Polskę przedstawicielem.
Tak. Jedynym instruktorem w Polsce jestem systemu z takim, no, no nikt tu nie prowadzi zajęć, jakby nie dotrwali aż tak daleko.
Tak.
Nie wiem, czy ktoś w ogóle był autoryzowany, po prostu jestem autoryzowanym instruktorem, to można sprawdzić sobie na międzynarodowej stronie, bo różnimy się tym od innych systemów, na przykład, że można nas sprawdzić w bazie danych, kim jesteśmy. Też jeżeli się zaczynamy uczyć i chcemy zostać instruktorami, bo jeżeli masz predyspozycję, łatwo zostać instruktorem. Kosztuje to dużo, ale jesteś testowany. Jeżeli jesteś sprawdzony, to znaczy potrafisz uczyć, potrafisz przekazywać wiedzę, to możesz zostać instruktorem, możesz prowadzić zajęcia, a widziałem w innych systemach, to po prostu łatwo przychodzi, ktoś płaci, dostaje certyfikat i jest super, nie? Także to nie tak. Tutaj po prostu wiedząc, że system jest naprawdę dewastujący i te techniki, które używamy, mogą doprowadzić do uszkodzenia ciała albo do, że tak powiem, zneutralizowania napastnika, no po prostu musimy wiedzieć, z kim trenujemy i kto tu trenuje. To też jest taki dobór, że byle kto tu nie może przyjść. Nie? Tak jak mówiliśmy też, podstawową zasadą, no nie może nikt karany przyjść do nas.
No bo my uczymy ludzi, jak się bronić przed tymi, którzy są po drugiej stronie.
Tak i właśnie jeszcze chciałem się zapytać, ten test, co był na końcu, to ile tam osób zdawało, z jakich oni byli w ogóle krajów?
Tak. To było, to było, wiesz co, powiem ci tak, ja miałem takie szczęście generalnie, że y, zdawało nas sześć osób, ale było trzech facetów i pierwsze w historii Commando Krav Maga były trzy kobiety.
Sześć. Pierwszy raz.
Pierwszy raz i między innymi właśnie Linda, a Linda to jest partnerka Moniego Isaaca, które wszystkie techniki, które są w systemie, są testowane na niej i przez nią. Jeżeli ona nie może tych technik zrobić, to jakiejś wymyślonej techniki wprowadzonej do systemu, to, to, to jest usuwane z systemu jako niemożliwe, bo te techniki, które tu wykonujemy, mają być dla każdego.
Czyli nawet na takim zmęczeniu masz je zrobić na automacie. No jakbyś był zmęczony, wyczerpany, one mają zadziałać.
Tak. Dokładnie. Dokładnie, bo w stresie, w zmęczeniu mamy takie ćwiczenie, to się nazywa Hell Hour, czyli przez godzinę tri robimy sobie cardio trening i potem jest tak zwany surprise attack i osoba, która to robi, musi się obronić, bo właśnie symulujemy tak naprawdę sytuację na ulicy, czyli coś takiego, że jeżeli ktoś cię zaatakuje, masz wyrzut adrenaliny i masz sygnał albo uciekaj, albo walcz. Staramy się tutaj przekierować na walcz, ale generalnie jeżeli jest taki wyrzut adrenaliny i innych chemikaliów do, do mózgu, to ty się właśnie czujesz tak, jakbyś właśnie godzinny trening cardio zrobił. I to trwa, ten atak trwa piętnaście dwadzieścia sekund, ale czujesz się tak, jakbyś właśnie ten trening robił.
Tak.
I na tym to polega, żeby tak to wysymulować, żebyśmy potrafili zrobić odruchowo to, czego żeśmy się nauczyli.
Właśnie widziałem, tutaj macie takie przedmioty, które używacie.
No, <laughs> mamy troszeczkę różnych rzeczy.
No tutaj tu jest y, pistolet, imitacja, wiadomo.
Tak, no to wszystko, wszystko no różnych, tak jak widać tutaj jest. Zaczynamy zawsze, jeżeli chodzi o pistolet, no mamy trochę tych atrap. Generalnie zawsze pracujemy na najmniejszych, dlatego że uczymy ludzi pracować na małych pistoletach, bo jeżeli będą większe, będzie im łatwiej opanować. A jak się uczą na dużych, to mogą przestrzelić, jeżeli chodzi o łapanie.
Bo tutaj też jest taka specjalna technika łapania, żeby ten zamek unieruchomić też.
Dokładnie, dlatego, dlatego zawsze łapiemy sobie i pracujemy na mniejszych, żeby można było, jak ktoś nam wyskoczy z dużym pistoletem, to żeby było łatwiej pracować, bo żeby nie przestrzelić chwytu, prawda? No to tak jest trochę tego sprzętu, jak widzisz, tak.
Tak, tak, tak samo widzę tutaj, nawet jest telefon i też się zapytałem, do czego on służy, bo mnie zdziwiło.
Tak. No, no mamy telefon, dlatego że posługujemy się tak zwaną y, improwizowaną bronią. Jeżeli nie mamy się czym bronić, a napastnik jest uzbrojony na przykład w nóż, możemy wykorzystać telefon do obrony, zadać dosyć poważne, ciężkie uszkodzenia. Fajna rzecz. Dlatego mamy tutaj tak, żeby, żeby, żeby wiedzieć, jak się tym posługiwać.
Oczy, oczywiście tu są noże, taki jest bardziej twardy, metalowe i, i plast.
Mamy... Tak. Znaczy, to chodzi między innymi o to też, różnej długości, dlatego też staramy się, przestępcy stosują różne, różne ostrza. Ale na przykład, wiadomo, gumowy nóż nie zawsze <laughs> zwraca uwagę, no bo guma nic się nie robi. Zaczynamy trenować na przykład na metalowych i też inaczej jak ktoś na przykład jest jakaś groźba nożem i jeżeli się czuje zimny metal na szyi, od razu jest inne podejście. Niekoniecznie student musi wiedzieć, że on nie jest ostry, ale jest sytuacja taka, że jest od razu inne podejście do obrony. I wtedy się y, zaczyna przypominać, o, o czym trener mówił, jak zrobić, żeby, żeby przetrwać, tak? Dlatego mamy takie sytuacje.
I mam...
Oczywiście do trenowania z nożem używamy okularów, bo jeżeli gdzieś są jakieś cięcia, próbujemy to, żeby sobie krzywdy nie zrobić, używamy okularów. Podczas treningu, wiadomo, kładziemy nacisk na to, żeby sobie krzywdy nie zrobić, no ale, że tak powiem, bezpieczeństwo najważniejsze, więc jeżeli wi- widzimy, że jest adrenalina, coś się dzieje, ubieramy okulary, żeby sobie, że tak powiem, krzywdy, krzywdy nie zrobić.
I tutaj jest linka.
Tak, no to akurat to, to urządzenie stosujemy do tak zwanego na przykład przed y, obroną, jeżeli ktoś nas chce udusić garotą, z tyłu, od tyłu, nie wiem, jest próba, więc symulacja y, ataku tego typu narzędziem.
I jeszcze mnie zdziwiło ten przedmiot.
No to jest, to jest jakby motywator nasz. To jak jesteśmy na przykład na zewnątrz, chcemy komuś, kogoś zmusić, dotrzeć bliżej, jak już tak, żeby sobie troszeczkę popracować nad nim, dlatego że też trenując tutaj czasami wprowadzamy taką sytuację stresową, właśnie żeby ludzie się troszeczkę nauczyli, przyzwyczajali do stresu, że ktoś podchodzi, zaczyna krzyczeć, tu są jeszcze różne sygnały, nie będziemy tego włączać, ale, <laughs> ale fajna rzecz, ludzie się śmieją, ale przydatna.
Jak już pada na ziemię, żeby wstał.
No, takie troszeczkę inny zestaw treningowy niż normalnie. No, tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Mamy tutaj takie narzędzia, oczywiście stosujemy, że tak powiem, żeby kondycję robić różne inne, ale, ale generalnie to są podstawowe narzędzia pracy tutaj w, w systemie.
No i jeszcze jest pałka, oczywiście są pałki, tam są tarcze, leżą kaski na głowę, te na oczy ochrony, tak wszystko jest takie, co potrzeba do treningu.
Tak, tak.
Tutaj jest sala taka też, mata dobra, wszystko jest tak zorganizowane, w ogóle to jest centrum, tak? Tego.
Tak, no generalnie zrobiliśmy sobie tutaj Centrum Wszechświata Commando Krav Maga Poland. Tak to wygląda. Zostaliśmy tu bardzo miło przyjęci przez klub K S Dąbski. Generalnie ta sala powstała specjalnie dla nas. Oczywiście, że tak powiem, przyjacielsko jeszcze tutaj współpracujemy z, z Judo Grot Kraków. Bardzo fajna sekcja, szczególnie dzieci tu ćwiczą, więc jest, po prostu mamy swoje miejsce już w Krakowie. Także całe zaplecze sanitarne, wszystko, także super, super miejsce. W końcu, że tak powiem, mamy się gdzie podziać.
I tak jeszcze chciałem też o tobie porozmawiać, żeby tak y, widzowie wiedzieli, że z kim mają do czynienia, że twoja praca, służba, bo to nie jest praca, to służba policji, tak?
Tak, tak.
Ile lat?
No generalnie y, służyłem w policji osiemnaście lat, z czego szesnaście lat w pododdziale antyterrorystycznym, tak jak mówiłem, jako instruktor samoobrony i, i technik interwencji, potem instruktor strzelectwa, taktyki specjalnej i ochrony V I P.
I tak samo y, szkolenia ze strzelectwa też, nie? Organiz- takie nawet organizujesz chyba.
Tak, tak, tak. Dlatego zasada jest taka, generalnie zawsze y, Moni Isaac mówi, z czym się zgadzam, że jeżeli ktoś ma y, możliwość się nauczyć strzelać, ma możliwość spróbować walki nożem, poboksować, kopać, to trzeba to próbować, żeby wiedzieć, czym to się je. Jak, bo to nie jest na zasadzie takiej, wkładamy, że tak powiem, klapki na oczy, to co powiedziałem, uczymy się do końca życia. Cały czas się uczymy. Jesteśmy jakby wiecznymi studentami, bo to o to chodzi. To jeżeli pomyślisz sobie, że już wszystko wiesz, to znaczy, że jest po tobie.
No tak samo przeszłeś tę długą drogę, bo zaczynałeś tam od małego, prawda, od różnych tam sportów.
No tak, no <laughs> ja pamiętam, y, zacząłem od aikido, potem pamiętam w stanie wojennym było karate, mota była, wejście smoka, pamiętam sala, dwieście osób na sali, na posadzce jeden piec kaflowy, minus dwadzieścia na zewnątrz, bo to pamiętam, ludzie mdleli, bo powietrza nie było, bo były, okna były zabite gwoździami.
No wtedy taka moda była, wszyscy ka- dwieście osób.
No to takie to były czasy, człowiek musiał to przetrwać. No i potem jakoś tak zawsze mi ciągło do tych sportów. Koledzy przyszli, pamiętam, w podstawówce, bo chciałem iść do Jordana Kraków trenować. Okazało się, że, że już starych nie biorą. Już byłem za stary, bo to była ósma klasa szkoły podstawowej, już byłem za stary.
Aha. <laughs> Też byłeś za stary.
<laughs> I przyszli koledzy i mówili, słuchaj, bo byliśmy na meczu na Wiśle i mówili przez megafony, że biorą grubych, ciężkich, starych, młodych, biorą do sekcji judo. Od razu się tam zjawiłem. Oczywiście trafiłem na sekcję zaawansowaną. Trzy miesiące, że tak powiem, miałem przyklepany ten żołądek do kręgosłupa, bo mnie wszyscy tam prali.
No, ka- każdy to przechodzi.
Tak.
<laughs> Wcześniej się...
<laughs> I słuchaj, i potem co? No takiego miałem trenera, że, że uczył mnie za głowę i o ziemię. Dopiero potem się, jak już wszystkich wywróciłem w sekcji, zaczęły się, zaczęły się techniki. No i tak ponad czterdzieści lat z tym judo już. I potem jeszcze w trakcie, w trakcie, tak jak mówię,
No i no po, jeszcze powiedz jaki stopień, bo też judo masz, prawda?
no pierwszy dan mam, no, że tak powiem, no bo, że tak powiem, no, no, y, zawsze byłem gdzieś blisko pudła, może tak, na tej zasadzie.
Pierwszy, pierwszy da- i osiągnięcia, tam mistrz Polski, wiadomo. <laughs>
No i generalnie w ten sposób tak to wyglądało tyle lat. Nawet ostatnio miałem przyjemność, tutaj kolega organizował Mistrzostwa Świata Weteranów, także cały świat przyjechał, no siódme miejsce.
No, to też dobry wynik, no.
No to było też fajne, bo y, y, myśmy się przygotowywali I nastała pandemia. I myśmy generalnie ponad dwa lata utrzymywali formę, żeby wystartować w tych mistrzostwach świata. No i robimy wszystko dalej, skupiamy się na Commando Krav Magadze, ale przy okazji jeszcze jak jest możliwość, to się też na macie trochę wywracamy, żeby nie rdzewieć i może w przyszłym roku znowu wystartujemy tutaj.
Także tutaj do kolegi zapraszam na treningi. Instruktor sprawdzony, można sobie zobaczyć w internecie, są strony. Nawet możesz podać tą stronę, żeby sobie...
To jest y, Commando Krav Maga kropka com, można sobie zobaczyć. Jeżeli chodzi o naszą stronę, to jest Commando Krav Maga Poland. Można sobie wziąć, wejść, zobaczyć, poczytać. Na Facebooku zapraszamy, troszkę nas zalajkować, zobaczyć, jak dziewczyny ćwiczą. Tutaj Andrzej odwiedził naszą sekcję Wielkiej Wsi. To będzie na pewno pouczające, bo tam ćwiczą dziewczyny. Tam generalnie się śmiejemy, że mamy sekcję żeńską. Ale oczywiście dlatego, że była pandemia, no troszeczkę sekcja nam się posypała. Ludzie się też porozchodzili w różne strony. No ale mówię, yy, nie skupiamy się na ilości, tylko na jakości. Teraz przez bark, mostek. Tak, nisko głowa, dłonie na zewnątrz. I teraz rozpychasz kolana. Atak na krocze, wstajemy. Lecimy. Hop. Nisko, ręce blisko, szeroko tak. Hop, jest atak. Hop. Fala, odchodzicie. Jeżeli ktoś was rzuci na ścianę, to broda jak najniżej, żeby nie uderzyć, nie uderzyć yy, głową o ścianę, ręce wysoko, żeby być chronionym. A jeżeli ktoś się na was rzuca, zaczyna was dusić, atakujemy miejsca wrażliwe. Ktoś was rzuca na ścianę, bijamy, odsuwamy, oczywiście uciekamy. Ktoś podchodzi, popycha was i na przykład wchodzi, atakuje do duszenia, prawda? Rób swoje, hop. Czyli jest atak na nos, hop, kopnięcie.
Nie chcę się bić.
Jak długo ćwiczycie tą Krav Magę Combat?
Trzy lata, tak mi się wydaje. No od początku, odkąd Darek zaczął tutaj ćwiczenia prowadzić, to ja od początku tu byłam.
I jak te zajęcia, jesteście zadowolone z tych zajęć?
Bardzo, bardzo, tak. Bardzo dużo się uczymy, bardzo intensywne są treningi. Czuję, że dużo się nauczyłam. Darek bardzo fajnie prowadzi zajęcia, bardzo realistycznie. Naprawdę, rzeczywiście zwraca uwagę na to, jak w, ży- w życiu, jak w rzeczywistości mo- może wyglądać sytuacja ataku, prawda? Więc po prostu czuję, że dużo technik się nauczyłam. Czuję gdzieś tam, nie wiem, sytuację zagrożenia. No liczę na to, że ta pamięć mięśniowa jednak mnie nie, za, nie zawiedzie i kiedyś będę w stanie obronić siebie albo swoich bliskich, prawda?
Czyli czuje się pani tak bardziej pewna, prawda?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Już inaczej oceniam sytuację. Darek też często zwraca uwagę na to, co może, z której strony może być atak, na co zwrócić uwagę, kiedy ewentualnie człowiek może zachowywać się inaczej, który, nie wiem, który myśli, że mo, będzie spróbował mnie za chwilę zaatakować, więc wyłapuję już takie rzeczy wśród otoczenia. Nie tak, żebym wyszukiwała, ale widzę i czuję, że czasem jestem w stanie zareagować wcześniej.
A pani ile tu już ćwiczy?
Ja, ja krócej, rok krócej niż, niż koleżanka, ja dwa lata, ale też bardzo polecam wszystkim kobietom, dziewczynom, bo jest to trudne, jest to bardzo wymagające. Natomiast no, są to też takie praktyczne bardzo ćwiczenia i oby się nigdy w życiu nie przydały, ale lepiej wiedzieć i być przygotowanym.
Zgadza się. Tak.
Tak.
Także zachęcamy.
Czyli zachęcacie tu wszystkie panie do treningów.
Tak, zachęcamy. Bardzo. Tak,
Tak.
Tak.
bardzo.
Zapraszamy albo do Krakowa, albo tutaj do Wielkiej Wsi.
Obserwowałem właśnie te treningi i też mi się spodobały, także zapraszam i dziękujemy za informację.
Też zapraszamy. Do zobaczenia na macie.
Do zobaczenia.